Fajne kapliczki. Jest też mnóstwo szutrowych dróg oraz stare budownictwo wiejskie. To wszystko to tylko część tego, co chcę Wam dziś pokazać.
I wsi, jak jest tutaj koło mnie, w mojej okolicy, no to żyje się zupełnie inaczej. Spokojniej. Za oknem jest absolutna cisza, nie słychać żadnych karetek, samochodów, tak jak to jest w mieście. I po prostu jest inne, przyjemniejsze życie, zdecydowanie lepiej. Jak żyłem w mieście i widziałem takie sadzawki jak ta, dość spory staw, myślę, że z półtora tysiąca metrów kwadratowych ma. Jest opuszczony, dziki, nikt się nim nie zajmuje. Aż miło jest spojrzeć na niego, bo zaraz bym tutaj zmiany wprowadzał, ulepszał, unowocześniał. Tylko że na to wszystko potrzebne są ogromne środki finansowe.
Stawów jak tutaj widać jest dużo tu u mnie w okolicy. Jest to jeden z kilku stawów, w których, w których nic się nie dzieje. Zostawione są same sobie. Po prostu ich właściciele nie widzą albo nie mają możliwości, albo nie widzą potrzeby pracowania nad nimi. Niektórzy są już w podeszłym wieku i zwyczajnie nie mają na to siły. A druga sprawa to rewitalizacja tego typu zbiornika to naprawdę ogromne koszta idące w dziesiątki tysięcy złotych.